Beastx może być podłączony na dwa sposoby. Używając odbiornika, tak jak w tym modelu, lub dzięki wydanej przez producenta takiej przejściówce i samej satelity. W przypadku dużych modeli, czyli od klasy 500 do 700, producent poleca właśnie taki setup z odbiornikiem. Przejściówkę można używać w modelach do klasy 450 i latać na samej satelitce wpiętej prosto do Beastxa. Jak Państwo widzą, w moim modelu SM50EV2 mam już wszystko podłączone, ale postaram się pokazać, gdzie i co wpinamy. Zacznijmy od wpięcia kabli połączeniowych Beastxa i odbiornika. Jako pierwszy wpinamy kabel, który będzie przekazywał informacje o przechylaniu modelu do Beastxa, czyli AILE, i wpinamy go w kanał piąty w Beastxie. Jak widzimy, tutaj jest nasze AILE, czyli kanał, który odpowiada za przechylenie modelu w lewo i w prawo. Wpinamy ten kabel do kanału AILE CH5 w Beastxie. Następny kabel będzie przekazywać informacje o pochyleniu, czyli ELEF. I wpinamy go w kanał ELE w Beastxie. Ostatni kabel połączeniowy, AUX, Pitch i Root, wpinamy kolejno pomarańczowy jako sterowanie ogonem do kanału Root w odbiorniku, brązowy jako sterowanie czułością ogona w kanał GIR w odbiorniku, tutaj, i czerwony odpowiadający za kąty ogólne w kanał AUX1 w odbiorniku, też tutaj. To jest ostatni kabel połączeniowy. Kolejny etap to podłączenie serw do urządzenia. A więc kolejno, jako pierwsze podłączamy serwo odpowiadające za pochylenie tarczy przód-tył elewator do kanału pierwszego. To jest to serwo, które odpowiada za pochylenie przód-tył, czyli to z tyłu. Wpinamy je w kanał pierwszy w naszym Beastxie. Kolejne serwo to serwo przechylenia Aileron. To jest to serwo odpowiadające za przechylenie naszej tarczy w lewo, w prawo. Podłączamy do kanału drugiego w Beastxie.
Następnie wpinamy ostatnie serwo tarczy sterującej, które jest z lewej strony naszego śmigłowca. Wpinamy je w kanał trzeci w Beastxie. Ostatnim serwem, który nam zostaje, jest to serwo ogonowe. Tutaj jest ono niewidoczne, ponieważ jest schowane w ramie. Wpinamy je w ostatni kanał, kanał czwarty w Beastxie. Teraz, jeżeli wszystko jest podłączone poprawnie, możemy przejść do ustawień samego Beastxa.